Cześć, witajcie na moim kanale, Marcin Piechota z tej strony. Tak jak obiecałem, nagrywam filmik, w którym opowiem o swoich wrażeniach po udziale w programie Magia Nagości Polska. Odpowiem również na Wasze pytania, które wysłaliście mi na Instagramie. Zostańcie ze mną. Odcinek Magii Nagości z moim udziałem został wyemitowany w T V gdzieś pod koniec lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, a obecnie jest dostępny cały czas na Filmbox. Zresztą tam są dostępne wszystkie odcinki z całego sezonu. Oczywiście polecam Wam, abyście zobaczyli, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Jeżeli chodzi o mój udział, moje odczucia i to, jak w tym momencie się czuję, no to wszystko u mnie jest super. <laughs> Tak, ja osobiście jestem zadowolony ze swojego udziału w tym programie i pewnie bym go jeszcze powtórzył, jeżeli miałbym okazję. Oczywiście miałem pewne obawy, że wyleje się na mnie hejt, że dostanę po tyłku, że będę wyśmiany i tak dalej. Gdzieś tam parę jakichś, powiedzmy, negatywnych komentarzy się pojawiło, ale mimo wszystko zostały one przytłoczone pozytywnymi komentarzami, pozytywnym odbiorem. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja sam czułem się tam chociażby na planie nagraniowym bardzo dobrze. Ogólnie dobrze czuję się przed kamerą, nie mam problemów z wypowiadaniem się i nie mam też problemów, jak widać, z rozbieraniem się. To był dla mnie taki wielki test, ale ja swojego ciała się nie wstydzę, dbam o nie cały czas. Na Instagramie wrzuciłem zadaj mi pytanie, poprosiłem Was, co chcielibyście usłyszeć w takim właśnie filmie. Przysłaliście mi naprawdę sporo pytań, ja postanowiłem wybrać te, które najczęściej się powtarzały. A więc stresu jako takiego nie czułem, a jeżeli już czułem, to był on delikatny i taki pozytywny, czyli motywujący do działania. Miałem już okazję występować w telewizji przed kamerą na żywo, więc już swój debiut miałem. Pierwsze koty za płoty, było mi na pewno zdecydowanie lżej z tym. Jeżeli chodzi o pokazanie się nago, no to wiadomo, że tam ta trema pojawiła się troszeczkę większa, ale jako zawodnik sportów sylwetkowych, a konkretnie kulturystyki, byłem już na scenie wiele razy, wiele razy się prezentowałem. Podoba mi się to, można powiedzieć, że się odnajduję w tym, kiedy prezentuję swoje ciało. No w takim wydaniu jeszcze się nie prezentowałem, że całkowicie nago, ale na scenie kulturystycznej też stoi się w takich skąpych slipach tak naprawdę i oceniane jest dosyć subiektywnie nasze ciało tylko i wyłącznie. Więc tutaj też było mi na pewno łatwiej się pokazać i nie czułem się w jakiś sposób, powiedzmy, krytykowany, komentowany. No, miałem już jakieś drobne doświadczenie wcześniej z tym związane. Tak, oczywiście wstydziłem się, że znajomi i rodzina mnie zobaczą, ale uznałem, że jest to rzecz normalna, że każdy z nas został stworzony nago, praktycznie tak samo. To, co później zrobimy ze swoim ciałem, to już jest nasza kwestia. Ja o swoje ciało dbam i jest ono pewnego rodzaju, przynajmniej Staram się, że aby było pewnego rodzaju wzorem dla osób innych ćwiczących, uprawiających sport, dbających o siebie. Jeżeli chodzi o rodzinę czy przyjaciół takich najbliższych, to oczywiście poinformowałem ich, że będę brał udział w takim programie, aby przez przypadek nie dowiedzieli się z jakiegoś innego źródła i później e, byłyby jakieś dziwne docinki. Natomiast tutaj jakby ktoś im coś takiego pytał, sugerował, no to po prostu wiedzieliby o tym, byłoby łatwiej jakkolwiek rozmawiać. Także tutaj nikt nie wyraził mi jakiegoś negatywnego zdania, kiedy tylko się o tym dowiedzieli, że będę w telewizji nago. Raczej wszyscy powiedzieli, że no Marcin, jesteś odważny. Od samego początku dostałem propozycję, że będę osobą wybierającą i oczywiście spodobało mi się to. Osoba wybierająca jest w programie od początku do końca. Wybierze sobie osobę, musi je tylko tam skomentować i wybrać odpowiedniego partnera dla siebie, a później idzie na randkę, no czyli krótko mówiąc jest takim jakby głównym bohaterem tego odcinka. Jest to pewnego rodzaju prestiż, no i oczywiście dla mnie było to dosyć istotne. Z wybranką oczywiście mam kontakt i uważam, że bardzo fajnie się ze sobą dogadujemy. Od samego początku praktycznie nawiązaliśmy taką kumpelską relację i myślę, że nasz kontakt pozostanie na długi, długi czas. Razem będziemy jeszcze wspominać ten udział w programie, takie nasze małe szaleństwo życiowe. Nie jesteśmy parą, ale to nie zmienia faktu, że dalej możemy się kumplować, może przyjaźnić nawet. Rozebrać jest się zawsze łatwo. Tak jak wspomniałem, ja nie mam problemu ze swoim ciałem, więc rozbierałem się szybciutko. Było mi tam ogólnie bardzo gorąco, a nie zimno. Dostałem szlafrok, w który ledwo się wcisnąłem. On był bardzo gorący, ja się wręcz zapociłem, stojąc i, i czekając na swoją kolej wyjścia nago. I bałem się, że później przed kamerą będzie widzieć, jak płynął po mnie pot. Po plecach, po czole, po tyłku dosłownie. <laughs> To taki mały śmieszek. Warunki są dostosowane oczywiście do tego, aby osoby, które stoją w kapsułach, nie zmarzły. A ja ogólnie z natury jestem człowiekiem, który dosyć mocno się poci, niestety jest mi zawsze gorąco, więc y, oczywiście totalnie w drugą stronę. Nie zimno, lecz było mi gorąco. No i tutaj jeszcze raz się powtórzę, ponieważ wiele razy dostałem to pytanie. Jak ktoś ogląda od początku, to już pewnie wyłapał. Jest to czwarty odcinek z drugiego sezonu, w tym momencie dostępny na platformie Filmbox. Jeśli macie ochotę, to śmiało oglądajcie, komentujcie, <laughs> dajcie znać, jak wypadłem i czy ogólnie podoba Wam się ten program. Jest jeszcze jedno ciekawe pytanie, które przewijało się gdzieś tam na moich mediach, oczywiście w wiadomościach prywatnych. Co na to wszystko moja dziewczyna? Jak myślicie? No skoro wziąłem udział w programie, to chyba musiała wyrazić na to zgodę, tak? Poparła to.
Oczywiście nic nie musiała popierać, po prostu w okresie, kiedy były nagrania do programu, nie miałem dziewczyny, byłem wolny, mogłem sobie robić co tylko chciałem. I myślałem, że jest to dosyć logiczne, że skoro ktoś bierze udział w tym programie, to znaczy, że no, jest wolny, prawda? Dziękuję Wam bardzo za nadesłane pytania. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na nie no, w sposób satysfakcjonujący. Ja jeszcze podsumuję tak, że gdybym miał okazję wziąć udział w podobnym programie, to wziąłbym pewnie jeszcze raz. Dla mnie przeżycie naprawdę super. Wiadomo, same nagrywki nie są wcale takie proste, jak się może wydawać, ponieważ produkt finalny, który widzimy w T V, to jest wycinek z na przykład dziesięciu godzin w re-, w nagrywania całości. Wybierany jest piętnaście dwadzieścia minut. Sam bałem się właśnie, że zostanę pokazany od tej gorszej strony, ponieważ wiele było takich momentów, gdzie pod wpływem jakiejś presji, na przykład czasu albo sugestii, powiedziałem coś, co tak naprawdę nie do końca było zgodne z moją naturą. Koniec końców finalnie odcinek wyszedł ok. Jestem zadowolony z tego, jak to wygląda na tę chwilę. Dla mnie super. Jeszcze raz będę to powtarzał, że dla mnie udział w tym programie był naprawdę bardzo fajnym, ciekawym przeżyciem. Zażartował sobie tutaj taki jeden gościu i, i pisał do mnie: no Marcin, to kiedy teraz udział w porno? <laughs> Propozycji udziału w żadnym porno jeszcze nie dostałem. <laughs> Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną tutaj do samego końca. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to pyknijcie mi tutaj łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to piszcie tutaj w komentarzach albo do mnie na prywatę, gdzieś na mediach. Łatwo mnie znaleźć, gdzieś tu podlinkowuję oczywiście do siebie kontakt. I cóż, no bądźcie dalej ze mną, oglądajcie mnie. Mam nadzieję, że będziemy się dalej dobrze bawić. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Lubię się napinać, no chyba że się spocę. To nie, no bo z pociuchów pokazywać nie lubię, wiadomo. Okej, ja jestem gotowy, a wy? Ale jak macie jakieś pojedyncze pytanie, to śmiało, pogadamy, nie? Pozdro.